Grzegorz Pałaszewski, instruktor Strong First SFG2, sędzia na Mistrzostwach Polski w Opolu. Technika Snatch. Na poprzednich filmikach nagrywaliśmy błędy i czego nie można robić, jednak po przejrzeniu kilkudziesięciu filmików, które nam wysłaliście z kwalifikacjami, stwierdziliśmy z gronem sędziowskim, że trzeba ponownie nagrać filmik. No i to, co najbardziej nas raziło w oczy, to robienie rwania w rękawiczkach, w skórkach, w opaskach na rękach, z tejpami, z plastrami. Tego absolutnie nie wolno. Ręka powinna być całkowicie czysta, czyli od barku do dłoni nie możemy nic zakładać, żadnych frotek, żadnych ściągaczy i tak dalej. Kolejna sprawa to buty. I tutaj też bardzo dużo kontrowersji, bo ktoś powie, że to nie są buty do biegania, inny ma buty do rzutu młotem, ktoś inny jeszcze ma buty crossfitowe, więc stwierdziliśmy, że najlepszym wyjściem będzie brak obuwia, czyli goła stopa. Trenujemy tak, żeby było widać dokładnie palce, pięty. No i teraz co do samej techniki. Wystrzegamy się w pozycji lockout czegoś takiego, czyli ręka zostaje przed głową. Nie dociągamy głowy do barku, a raczej bark powinien być dociągnięty, ręka do linii ucha. Ok? Zablokowane biodro, kolano i ręka nad głową z odważnikiem. Ok? Nie może też to być w ten sposób zrobione, ani w ten sposób. Ok? Czyli cały czas musicie być tutaj w tej pozycji zablokowani. Kolejna sprawa. Wrzucając odważnik w górę, nie dociskamy go. On powinien Wam wskoczyć od razu nad głowę, zablokować łokieć, ok? I ponowny zrzut. Przy zmianie ręki nie dotykamy dwoma rękoma odważnika, tylko jest to przerzutka w locie, ok? Tak samo czy to będzie swingiem, czy speed switchem. Zdarzyło się też tak, że ktoś zakończył ćwiczenie i przy odstawieniu Odważnik został przewrócony. Jest to zaliczone jako unieważnienie całkowicie testu, tak jakby ktoś rzucił tym odważnikiem, więc zwróćcie na to uwagę. Co do jeszcze do samego stroju, dobrze, żeby było widać wasze kolana, więc króciutkie spodenki albo leginsy, jak to woli, czy to będzie dziewczyna, chłopak, nieważne. Okręcanie odważnika w stylu Girjewoja, czyli tutaj przy zrzucie i wrzut do góry, wkrętka, jest to też niedozwolone. Pamiętajcie, aby w żadnym momencie, kiedy wykonujecie ćwiczenie, nie podpieramy się o udo ani o kolano. Czy to będzie ponowne powtórzenie, czy odstawienie już odważnika, pamiętajcie, będzie to jako no rep. Przed wysłaniem filmu kwalifikacyjnego fajnie, żeby obejrzeć sobie jeszcze raz ten filmik, jeszcze żeby sprawdzić z trenerem, chyba że ktoś trenuje sam, obejrzeć sobie, czego nie można robić, jak trzeba być ubranym, potraktować sprawę poważnie, bo przechodzicie przez gęste sito, więc tutaj naprawdę wiele osób no już nie zaliczyło swoich prób, musieli powtarzać, a też i te powtórki nie były do końca udane, więc trzymam za Was kciuki, pozdrawiam i zapraszam do obejrzenia filmików instruktażowych.